Czego dzisiaj zabrakło, żeby pokonać lidera?
Myślę, że ten mecz miał kilka takich faz i tak naprawdę zaczęliśmy go bardzo źle, bardzo źle weszliśmy w ten mecz. Później zaczęliśmy gonić już przeciwnika i go dogoniliśmy, tak? Bo było po 20, mieliśmy swoje szanse, a szkoda, bo uważam, że gdybyśmy lepiej zaczęli tego pierwszego seta i go wygrali, to tak naprawdę byłby zupełnie inny mecz. Później mieliśmy również końcówkę drugiego seta, gdzie dwa razy pomyliliśmy się w aut w ataku przy piłce po 23 i przy piłce setowej i de facto te pojedyncze piłki zaważyły o tym, że przegraliśmy dwa sety. Jeśli chodzi o samą taką techniczną grę, to uważam, że mieliśmy dużo szans w obronie, ale nie przekuliśmy tego na kontrataki, zwłaszcza w drugim secie. Mieliśmy bardzo dużo piłek podbitych, a mieliśmy problem, żeby tą piłkę dokładnie wystawić. Natomiast jeśli chodzi o kolejną partię spotkania, byliśmy cierpliwi, cierpliwi, graliśmy, zacięliśmy się w ataku w czwartym secie i już nie potrafiliśmy wrócić. Później przeciwnicy zaczęli zagrywać po jednej linii bocznej, po drugiej i w konsekwencji przegraliśmy ten mecz. Z każdego meczu trzeba na pewno wyciągnąć lekcję, tak jak i z tego, i mam nadzieję, że my tą lekcję wyciągniemy.
No, tak jak mówiłeś, przygotowywaliśmy się na dwa mecze od razu, czyli we wtorek gramy z Jastrzębiem. Jest jakiś plan na te tak naprawdę 2 dni?
Tak, jutro się spotkamy chwilę po południu w Bełchatowie i będziemy sobie analizować to spotkanie. No nie, przepraszam, <laughs> nie będziemy analizować tego spotkania, a raczej skupimy się na regeneracji. Krótki trening może taki techniczny, jeśli chodzi o przyjęcie, troszeczkę prewencji, jeden trening w poniedziałek i gramy następny mecz.
To przegrana nie robimy z tego tragedii tak naprawdę, prawda? No bo jeszcze
Nie, jest za mało czasu do następnego meczu, żeby teraz rozpamiętywać to spotkanie, więc trzeba jak najszybciej patrzeć w przód i zająć się tym, co przed nami.